Treffpunkte. Punkty spotkania. Dzisiaj będziemy mówić o spotykaniu się, różne miejsca, gdzie można się spotykać. I przejdźmy do słownictwa. Zadanie czternaste. Ordne die Tätigkeiten den Orten zu. Dopasuj czynności do miejsc. Czynności są nam znane. Eis essen, skaten, schwimmen, Basketball spielen, Filme sehen, Tennis spielen i einkaufen gehen, czyli iść robić zakupy. I mamy następujące miejsca. Die Turnhalle, sala ćwiczeń, das Kino, kino, die Eisdiele, lodziarnia, der Tennisclub, klub tenisowy, der Skatepark, park skate'owy, das Einkaufszentrum, dom handlowy i das Schwimmbad, pływalnia. Zadanie piętnaste. Bilde und schreib Sätze. Połącz i napisz zdania. Zdania są łatwe, ponieważ mamy cały czas tą samą osobę, a więc czasowników nie trzeba odmieniać, będą miały końcówkę E N i do, każdej, do każdego czasownika trzeba przyporządkować jakieś pasujące dopełnienie. Czasowniki oznaczają singen śpiewać, hören słychać, surfen surfować, spielen grać, fahren jechać i gehen iść. Natomiast miejsca: skateboard, deskę, deskorolka, Fußball, piłka nożna, ins Kino, do kina, Musik, muzyka, im Internet, w internecie oraz Lieder, piosenki. Wypisujemy zdania. Zadanie szesnaste. Ergänze die Sätze, kreuze an, was passt. Uzupełnij zdania, zakreśl, co pasuje. Tutaj, proszę Państwa, będziemy mieli celownik. Celownik jest to przypadek, w którym zmienia się rodzajnik. Jak normalnie mamy rodzaje der, die, das i w liczbie mnogiej die, tak w celowniku der zamienia się na dem, das zamienia się na dem i die zamienia się na der. Musimy sobie najpierw zobaczyć w słówkach, jakiego rodzaju jest dany rzeczownik i zmienić jego rodzajnik na rodzajnik w celowniku. Wir treffen uns i mamy spotykamy się przed kinem. Wir treffen uns w lodziarni. Tutaj jest taka podpowiedź, że jeżeli byłoby odpowiedzią dobrą in dem, chociaż nie, nie wcale nie twierdzimy, że to będzie dobra odpowiedź, to w skrócie można byłoby napisać im. Przyimek w i rodzajnik dem w skrócie pisze się im. Wir treffen uns Einkaufszentrum. My spotykamy się w centrum handlowym. Wir treffen uns w parku. Wir treffen uns w sali gimnastycznej. Zadanie siedemnaste. Ergänze die Sätze, kreuze an, was passt. Znowu uzupełniamy zdania. Wir gehen. I mamy tym razem biernik, bo jeżeli pytanie jest dokąd, czyli dokąd idziemy, to mamy idziemy, idziemy dokądś, to będzie biernik. I tym razem w bierniku rodzajniki zmieniają się inaczej. Otóż der zmienia się na den, die nie zmienia się na nic i das też się nie zmienia. W związku z tym szukamy znowu rodzaju, jakiego jest dane, dane miejsce i w bierniku patrzymy się, jak będzie ten rodzajnik wyglądał. In wir gehen, idziemy do kina, idziemy do lodziarni, idziemy do pływalni, idziemy do parku, idziemy do pizzerii, idziemy do sali gimnastycznej. Przy czym widzimy tutaj, że jeżeli byłby wariant das prawidłowym, to zamiast in das pisze się w skrócie ins. Wo oder wohin? Gdzie czy dokąd? Hmm, które pytanie pasuje? Jeżeli wiemy, o co chodzi w zdaniu, no to będziemy wiedzieć, które pytanie postawić. Treffen wir uns, czyli gdzie się spotkamy. Gehen wir heute Abend. Idziemy dzisiaj wieczorem. Tutaj taka uwaga, że po polsku można powiedzieć, gdzie idziemy i dokąd idziemy. W języku niemieckim słowa dokąd nie można zastępować słowem gdzie. Czyli jeżeli gdzieś idziemy, jedziemy, to zawsze będzie pytanie dokąd, a nie gdzie. Wohnt Steffi, gdzie mieszka Steffi? Geht Oliver, gdzie, dokąd idzie Oliver? Spielt Tania Volleyball? Gdzie Tania gra w, w siatkówkę? Gehst du, dokąd idziesz? I gehen Steffi und Tania, idą Steffi z Tanią. Zadanie dziewiętnaste. Ordne die Ausdrücke und trage sie in die Tabelle ein. Uporządkuj zwroty i umieść je do tabeli. Co tutaj mamy? Miejsca z przyimkami albo przed, albo w, albo do. In oznacza w, jeżeli jest, jeżeli po nim występuje celownik, albo może oznaczać do, jeżeli po nim występuje biernik. Słowo in oznacza po niemieckim i do, i w. Znaczenie zależy od pytania, na jakie odpowiada zdanie. I mamy tutaj tabelkę. Wo, czyli gdzie, wohin, czyli dokąd.
Pamiętamy, że po pytaniu wo odpowiedź będzie w celowniku, a zatem identyfikujemy tutaj rodzajnik. Im to skrót od in dem i patrzymy do tabelki, gdzie występuje rodzajnik dem. Czy występuje on w celowniku, czy w bierniku. I po kolei tak samo przypominamy, że w celowniku mogą być rodzajniki dem w liczbie pojedynczej, bo tu mamy liczbę pojedynczą. Mogą być dem lub der. Natomiast w rodzaju w bierniku, czyli tutaj do wohin, może być den, może być die i może być das. I wstawiamy do odpowiedniej części tabeli. Zadanie dwudzieste. Unterstreiche den richtigen Ausdruck. Podkreśl właściwe wyrażenie. I znowu tutaj tymi przy-, przypadkami się zajmujemy. Sie gehen, oni idą i oni idą albo w sali gimnastycznej, albo do sali gimnastycznej. Na oni idą, na jakie pytanie jest to odpowiedź? Gdzie idą, czy dokąd idą? Oczywiście jest to odpowiedź na pytanie, dokąd idą. Jeżeli dokąd, to mamy biernik, a jeżeli zajrzymy w tabelkę z biernikiem, to w bierniku rodzaj der nie występuje. Jest tylko rodzaj die do wyboru. W związku z tym na pewno będzie to die, Handball spielen. Oni idą grać w piłkę ręczną. Znowu, my spotykamy się. Pytanie, gdzie spotykamy się, czy dokąd? Gdzie? Po gdzie wystąpi celownik? Zaglądamy do tabeli i patrzymy się, mm, który z rodzajników dem, czy może das, bo przypominam, że to jest skrót od in das, to jest skrót in dem, który z rodzajników występuje w celowniku. Ich lese gern. Ja chętnie czytam. I teraz w parku albo do parku. Wir gehen oft. In der Pizzeria, in die Pizzeria. Znowu mamy biernik i celownik. Ustalamy przypadek, w którym to jest i wtedy będziemy wiedzieć, czy to jest na pytanie wo odpowiedź, czy na pytanie wohin. Wir essen oft Eis. Jemy często lody. Albo w lodziarni, albo do lodziarni jemy. Zadanie dwudzieste pierwsze. Schreib die fehlenden Buchstaben. Zapisz brakujące litery. I tu mamy słówka z poprzednich tematów. Mój najlepszy przyjaciel nazywa się Dominik. Słowo nazywa się. Wir wohnen in derselben Straße. Mieszkamy na tej samej ulicy. Mein Bruder, mój brat jeździ chętnie na rowerze. W mojej paczce są sześć ludzi. Po niemiecku nie mówi się, że jest sześć ludzi, tylko są, bo ludzie, sześć ludzi to jest liczba mnoga, dlatego słowo są. Wir, my spotykamy się w parku i razem jeździmy na deskorolce.
Zadanie dwudzieste drugie. Ergänze die Dialoge mit den eingegebenen Wörtern. Czyli podaj, uzupełnij dialogi podanymi słowami. I słówka oznaczają kennst, znasz, Schule, szkoła, hast, masz, meine, moja, Freundinnen, przyjaciółki i wer, kto. Pierwsze zdanie. Sag mal, Erika. Powiedz, Eriko. Czy ty wielu przyjaciół? Ja, ich habe viele gute Freunde. Und tak, ja mam wielu dobrych przyjaciół. A, a albo i. Mam wielu dobrych przyjaciół i mm, und ist deine beste Freundin? A jest twoją najlepszą przyjaciółką? Ich habe keine beste Freundin. Nie mam najlepszej przyjaciółki. Wer ist das? Kto to jest? Das ist Dagmar. To Dagmara, przyjaciółka. Du sie schon lange? Czy ty ją już długo? Nein, sie ist nur, sie ist neu in unserer. Ona jest nowa w naszej. Zadanie dwudzieste trzecie. Sag es auf Deutsch. Zmienimy polecenie na napisz to po niemiecku do zeszytu i mamy następujące. Masz paczkę przyjaciół. To zdanie będzie wyglądało tak, że oczywiście osoba ja mam i później słowo, które oznacza paczkę przyjaciół, po niemiecku to jest jedno słowo. Następnie powiedz, że w twojej paczce jest czterech chłopców i są trzy dziewczyny. W mojej paczce są, będzie liczba mnoga, nie jest, tylko są, cztery chłopcy und trzy dziewczyny. Powiedz, że Karol jest twoim najlepszym przyjacielem. Karol jest mój najlepszy przyjaciel. Powiedz, że spotkacie się w twoim domu. My spotykamy się w moim domu. Powiedz, że chodzicie razem do kina i do pizzerii. My chodzimy razem do kina i do pizzerii. Powiedz, że twoi przyjaciele są sympatyczni i pomocni. Moi przyjaciele są sympatyczni i pomocni. Zdanie dwudzieste czwarte. Frag auf Deutsch. Zapytaj po niemiecku. Zapytaj koleżankę, kolegę, czy ma paczkę przyjaciół. Masz ty, taka będzie kolejność w pytaniu, czasownik osoba. Słowa czy nie będzie. Masz ty paczkę przyjaciół? Zapytaj koleżankę, kolegę, ile osób jest w jej, jego paczce. Ile osób, ludzi. Może być słowo ludzi, bo mieliśmy je dzisiaj.
I teraz będzie je, nie jest, tylko są, bo to liczba mnoga. W i teraz twoi, jego paczce to będzie pytanie w twojej paczce. Zapytaj koleżankę, kolegę, gdzie się spotykają. Gdzie spotykacie wy się? Zapytaj kolegę, koleżankę, czy długo się znają. Znacie wy długo? Zapytaj, znacie się wy długo? Zapytaj koleżankę, kolegę, co razem robią. Co robicie wy razem? Pamiętamy, że w każdym zdaniu musi być podmiot, czyli os-, zaimek osobowy najczęściej. Nawet jeżeli w polskim zdaniu go nie ma, to w niemieckim musi być to słówko. Zdanie dwudzieste piąte. Übersetze die Sätze ins Deutsche. Przetłumacz zdania na język niemiecki. Andrea jest matką, jest, jest moją najlepszą przyjaciółką. Andrea jest i teraz moja najlepsza przyjaciółka. Chodzimy obie do klasy. My chodzimy obie i czyli po niemiecku będzie my odwiedzamy obie klasę ósmą A. Ona mieszka niedaleko ode mnie. Ona mieszka niedaleko ode mnie, to będzie von mir. Razem chodzimy do szkoły językowej. My chodzimy razem do szkoły językowej. Często telefonujemy do siebie albo es em esujemy. My telefonujemy często do siebie albo es em esujemy.